Witam wszystkich na moim kanale i zapraszam na przegląd do sklepu Homla. Już przy wejściu mamy informację o aktualnych promocjach. Tutaj minus 30% na wszystko przy zakupie za minimum 100 zł. Ale tego typu promocje są bardzo często w tym sklepie. I tutaj też, jak możecie od razu zauważyć, ceny mamy na wierzchu. Tutaj na przykład różnego rodzaju zawieszki w kształcie dziadka do orzechów. Mniejsze po 40 zł, te większe po 49, kubeczki za 25, tutaj taki talerz za 3 dyszki. I druga strona. Tutaj mamy taką sekcję, bym powiedziała, bardziej w klasycznych kolorach, bo później, jak zobaczycie, będziemy mieli różne kolory. I <clears throat> jeżeli chodzi o te półki, to zaraz Wam tutaj z bliska pokażę, co po niektóre rzeczy. Mamy takie dość duże dziadki do orzechów. One kosztują prawie 130 zł. Tutaj też mniejszy. Mniejszy za 70 zł, średniej wielkości za prawie 80 zł. Zestaw filiżanka z podstawką za 33 zł. Tutaj ta filiżanka jest naprawdę bardzo malutka. Kubki za 25, tutaj takie szklanki za 27 zł. Cenówka jest akurat w czarnym kolorze. I za 90 zł mamy takie imbryki. Tutaj jeszcze kolejna taka dekoracja za 43 zł. Taki konik bujany. Tutaj muszę powiedzieć, że dość wysoka cena. I kolejny taki konik bujany, ale już troszeczkę większy. I tu mamy 90 zł. Oczywiście cena w zaokrągleniu. I jeszcze był taki stół wystawowy, przykładowe nakrycie, z użyciem oczywiście produktów, które znajdują się w sklepie. Tutaj pod kolor i tutaj druga wersja tej zastawy razem z imbrykiem. I przejdziemy troszeczkę dalej. Różnego rodzaju zawieszki. Z tego co pamiętam, niektóre są z zeszłego sezonu. Za 25 zł mamy coś takiego. To jest taka potrójna zawieszka, ona lekko brzęczy. Tutaj też takie dzwoneczki za 25 zł. Jeszcze coś takiego. I kolejne dzwonki. Te kosztują 30 zł. Tych zawieszek oczywiście też jest bardzo dużo. I talerze, zastawa za 25 zł. Głębokie talerze również w tej samej cenie. I tutaj większy obiadowy za 30 zł.
I teraz takie dekoracje, bym powiedziała, w klasycznych kolorach. Pani Mikołajowa i pan Mikołajowy. Bardzo ładne figurki. Oczywiście też Wam wszystkich tych produktów nie będę pokazywała. Tutaj mamy taką choinkę. Ona kosztuje prawie 90 zł. Jeżeli chodzi właśnie o te dekoracje, takie skrzaty, to to ominęłam. Praktycznie wszędzie możemy kupić podobne produkty w każdym sklepie. I tutaj mamy zawieszki. Też pokażę Wam przykładowe ceny. Tutaj pierwsza zawieszka 25 zł. Tutaj jeszcze taki domek z piernika. On kosztuje 37 zł. I tutaj jeszcze takie cukierki po 20 zł. Powyżej mamy jeszcze więcej różnego rodzaju zawieszek. One praktycznie też wszędzie są podobne w każdym sklepie. Ceny, bym powiedziała, dość wysokie. I tutaj też mamy kolejne takie bardzo ładne moim zdaniem dekoracje świąteczne. I pokażę Wam, co znajduje się tutaj z drugiej strony. Jak widzicie, jeszcze więcej różnego rodzaju skrzatów. Ale przejdziemy do kolejnej wystawy. I tu mamy kolorystykę niebieską, taką bardzo chłodną, bym powiedziała. I może najpierw Wam pokażę tutaj ten talerz, 30 zł. Do tego mamy kubeczki za 27 zł. One już są troszeczkę większe, takie beczułkowate. I do kompletu, do tego talerza mamy również kubek za 30 zł, mniejszy talerz, czy miseczka tam była za 25 zł. I teraz tutaj właśnie ten stół w kolorystyce niebieskiej, takiej chłodnej. Za 25 zł taki zestaw. Za 30 zł mamy takie ptaszki. Za prawie 70 zł mamy takie domki, kamienice. I tutaj też mieliśmy takiego skrzata. Szukałam ceny, ale tutaj nigdzie nie znalazłam, ale te mniejsze, jak widzicie, są po 40 zł. Tutaj jeszcze taka dekoracja za 25 zł, takie jakby sople. Bardzo ładnie to wygląda na żywo. I jeszcze mamy poszewkę za 49 zł. Motyw takich swetrów. I obok mamy stół w kolorze różowym, taki cukierkowy. Taki misiek. On kosztuje 120 zł.
I tutaj jeszcze mamy taką jakby choinkę z takich kuleczek jakby pereł. Za 90 zł jest to dekoracja LEDowa. Różnego rodzaju kubki. Za 25 zł taki ozdobny talerzyk w kształcie śnieżynki. Tam kolejne talerze. O, jeszcze tutaj mamy też takie ozdobne małe talerzyki za 30 zł. Jak widzicie, są naprawdę bardzo małe. Tutaj akurat właśnie dotknęłam tego talerza, żebyście zobaczyli mniej więcej, jak on wygląda przy mojej dłoni. I tutaj mamy takie LEDowe dekoracje za prawie 100 zł. Taki renifer bądź też choinka do wyboru. I druga część tego stołu różowego. Z lewej strony mamy takie myszki za 75 zł, za 35 zł takie pojemniki dekoracyjne. Tutaj różowy dziadek do orzechów. Też różowe miseczki, kolejne kubki 35 zł. Tu jeszcze więcej tych dziadków do orzechów. No oczywiście mamy też poszewkę za 70 zł. Wysoka cena. I tutaj jeszcze o bardzo ładny talerzyk za 37 zł. I tutaj ta druga część kolekcji w kolorze niebieskim. Poszewka taka narciarska za 50 zł. Też różnego rodzaju talerze, kubeczki, no oczywiście skrzaty. Tutaj jeszcze mamy takie dekoracje. I taka dekoracja kosztuje 30 zł. I kolejne dekoracje, takie dzwonki, również w tej samej cenie. Tu mamy kubeczki za 33 i za 30 zł, czy kubeczki, szklanki. I kolejne szklanki za 30 zł. I kolejne dekoracje, tutaj taka kolorystyka jakby naturalna bardziej, za 25 zł, takie dekoracyjne talerzyki.
Tutaj poniżej mamy deski do serwowania w kształcie kamienic za 30 zł i za 33 zł, te troszeczkę większe. I takie małe za 45 kamienice. Za 80 zł duże wazony. I druga strona. I tutaj od razu pokażę Wam tą choinkę. Ona kosztuje prawie 200 zł. Bardzo ładnie wygląda na żywo. Chociaż no 200 zł też moim zdaniem dość wysoka cena. I tutaj był taki stół pierniczkowy. Tu mamy motyw piernika. Za 47 takie ozdobne talerze. Tu mamy różnego rodzaju kubki po 40 zł. Kolejny talerz za 65 zł. Tutaj takie zwykłe puszki za 27 zł. Oczywiście mamy kubeczki, prawie 40 zł.
Thou bidst us true and faithful be, and trust in God unchangingly.
I tutaj z drugiej strony mamy takie figurki na teleskopowych nóżkach za prawie 90 zł. Zestawy solniczka, pieprzniczka, tutaj znowu kubeczki, szklanki i kolejne szklanki po 30 zł. I z drugiej strony różnego rodzaju poszewki, a także poduszki ozdobne. Tutaj widzicie cenę. No i coś bliżej. Motyw kamienic za 50 zł. Tu za 80 zł taka poduszka. Jeszcze za 50 zł mamy poduszkę w kształcie laski, ale ta laska, jak widzicie, taka bardzo mała i dość wiotka. I tutaj też dość ładna moim zdaniem poszewka za 50 zł.
I kolejne dekoracje, to już na sam koniec. Też kolorystyka taka różowo-srebrna. Tu przeważnie mamy różnego rodzaju takie śnieżynki, za 17 taka pojedyncza. To też taka kokardka za 25 zł. Tu po 20 zł są, te też po 20 zł. I to by było na tyle, tak więc dziękuję za obejrzenie. Oczywiście zapraszam na kolejne przeglądy. Pa, pa!